Blockspace kropka p l, portal społecznościowy sympatyków kryptowalut. Cześć, ja nazywam się Kacper Juraszek i witam Was na kanale BeInCrypto Polska. Dzisiejszym partnerem odcinka jest Blockspace kropka p l, portal społecznościowy dla sympatyków kryptowalut. Dziś przedstawię Wam szybkie skróty najświeższych wiadomości ze świata krypto. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Były dyrektor Ripple traci klucze do dwustu dwudziestu milionów dolarów w bitcoinach. Urodzony w Niemczech Stefan Thomas, były dyrektor Ripple Labs, z dużym prawdopodobieństwem stracił ponad siedem tysięcy dwa bitcoinów o wartości ponad dwustu dwudziestu milionów dolarów. Dogecoin spada, ale utrzymuje długoterminowe wsparcie. Dogecoin powrócił, aby ponownie przetestować poprzedni poziom wybicia po ogromnym wzroście w ostatnim tygodniu dwa tysiące dwudziestego roku. Binance i Orbs tworzą akcelerator DeFi. Jedna z największych giełd kryptowalut na świecie, Binance, nawiązała współpracę z izraelską blockchainową firmą o nazwie Orbs. Razem stworzyły DeFi kropka org, akcelerator DeFi, który ma wspierać badania, rozwój i zaangażowanie społeczności w zdecentralizowane finanse. Które deksy mogą zrobić airdropa typu U N I w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Wypatruj airdropów w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, najbardziej epickim roku w zdecentralizowanej kryptografii. Co było powodem ostatniej korekty? W ciągu ostatnich kilku dni cena bitcoina wykazywała się sporą zmiennością. Najpierw bitcoin osiągnął poziom czterdziestu dwóch tysięcy dolarów, jednocześnie cena sztandarowej kryptowaluty straciła ponad dwadzieścia procent wartości, spadając o dwanaście tysięcy dolarów w ciągu jednej doby. Co mogło być przyczyną takiej kolei rzeczy? Bitcoin. Największy spadek w historii czy standardowa korekta? Bitcoin nie bierze jeńców. Jeżeli spojrzeć na bezwzględną wycenę, to wczoraj odnotowano największy w historii dzienny spadek głównej kryptowaluty. Czy to jest sygnał, że trend się odmienił? Vitalik Buterin sugeruje portfele społecznościowe przeciw kradzieży kryptowalut. Współ-, Współzałożyciel Ethereum Vitalik Buterin wciąż wprowadza innowacje w branży, a jego ostatnia sugestia ma na celu rozwiązanie eskalacji problemu bezpieczeństwa portfela kryptowalut. Hyundai wykorzysta D L T do walki z podrobionymi częściami. Firma Hyundai Motors dołączyła do rosnącej grupy producentów samochodów aktywnie badających blockchain i D L T. Zgodnie z raportem Leader Insights z dnia ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, firma stara się wykorzystać rewolucyjną technologię do weryfikacji autentyczności części samochodowych i ograniczenia procederu podrabiania towarów.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Rozwinięcia wszystkich newsów znajdziecie w linkach w opisie filmu. Serdecznie zapraszam Was na naszego Telegrama, gdzie możecie przedyskutować o najnowszych wydarzeniach wspólnie z naszą społecznością. Zapraszam również na kanały Majka Satoshiego i Krypto Ekipy, gdzie znajdziecie dużo ciekawego i wartościowego kontentu o krypto i blockchainie. Jeśli mój film Ci się spodobał, zostaw po sobie ślad w postaci łapki w górę i komentarza. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco. Hej!